Rząd jesienią obciął finansowanie Oceanii, temu naszemu statkowi badawczo-naukowemu, nie?
Tak.
Tak, tam my nawet o tym mówiliśmy w Pulsie, potem była strasznie taka wielka afera i minister, wiceminister edukacji Maciej Gdula obiecywał, że pieniądze się znajdą i że spoko, nic nikomu, nie, nikt nikomu kasy na nic nie utnie.
No, no, no to się nie znalazły.
No, bo nie,
Nie, a nie
Nie,
nie.
znalazły się.
Oceania miała wypłynąć w rejs, ale nie wypłynęła.
Nie wypłynę.
No i ruszyły zwolnienia naukowców.
A czyli bezpiecznie stoi w porcie.
Proszę, tak, tak.
No.
Naukowcy dostają propozycję przejścia na samozatrudnienie, tak zwane B dwa B.
B dwa B.
Słuchajcie, nic tak y, nie pomaga naukowcom w pracy, jak prowadzenie działalności gospodarczej w Polsce.
Tak, tak.
To
To normalnie dzięki temu to idą na, idą na obla, na nobla.
Chodzenie w koszty, faktury. <laughs> Tak, tak.
na, na obla nawet.
Na obla idą.
Ale czekajcie, czekajcie, bo to jedna kwestia.
O, obel z matematyki, jeśli sam sobie rozliczysz podatki.
Momą, bo ten resort nauki obsadziła lewica.
Tam wszyscy są z lewicy, tak.
Tak. I to lewica proponuje ludziom przejście na B dwa B, czyli na samozatrudnienie.
Biznes do, dla biznesu, tak.
No tak mi się widzi, że się Marx z Leninem obracają w grobie, w grobie, tyłkiem do, do, do lewicy.
No. Tak, bo poza tym to pan Gdula obiecał kasę, a jego już w ministerstwie nie ma, więc ma wywalone.
Aha.
A z kolei obecna obsada y, y, resortu też ma wywalone, bo to nie obiecali, a pan Gdula.
No.
No.
Więc, czyli y, de facto wszystko jest okej. Gdyby ktoś...
No, no tak.
Tak, tak.
Wszystko jest super, Sysunie.
Dokładnie. Nie ma...
Oprócz...
I nie można mówić, że ktoś coś zatopił.
Nie można.
Nie, nie.
Nie, nie.
Nie.